dwudziestego piątego czerwca ruszamy na Pomorze. Pociąg Słoneczny i Słoneczny Bis jedzie w swoją wakacyjną trasę. Składa się z piętrowych wagonów klimatyzowanych. Na swój pokład może zabrać nawet siedemset osób na miejscach siedzących. Pociąg Słoneczny wyjeżdża codziennie z Warszawy Wschodniej o godzinie szóstej zero pięć i dojeżdża do Ustki o godzinie jedenastej dwadzieścia pięć. Bilet normalny kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, a studencki około trzydziestu sześciu złotych. Pociąg Słoneczny Bis kursuje w soboty, niedzielę i święta i wyjeżdża z Warszawy Wschodniej o godzinie dziewiątej trzydzieści jeden, dojeżdża do Gdańska Głównego o godzinie dwunastej trzydzieści dwa. Cena biletu normalnego to sześćdziesiąt złotych, a bilet studencki kosztuje około trzydziestu złotych. I specjalnie dla Was podpowiedź. Wyjeżdżacie rano o szóstej Słonecznym, wysiadacie o dziewiątej w Trójmieście, idziecie na Rybkę i o osiemnastej wracacie Słonecznym Bis do Warszawy. Ten pociąg będzie jechał jako Słoneczny do Ustki, a tym pojedziemy jako Słoneczny Bis do Gdyni. Zapraszamy Was serdecznie. Wsiadamy i jedziemy!